Dzień dobry, witamy z Volvo C trzydzieści, w którym pierdzi wydech, ale żaden mechanik tego nie zauważa, tylko ja mam jakieś krzywe fazy i czepiam się rzeczy, których nie ma.
Prawda?
<laughs> Dominika prowadzi, jesteśmy w drodze do pracy.
Spóźnieni już jesteśmy.
Spóźnieni już jesteśmy jakieś piętnaście minut za wcześnie wyjechaliśmy z domu, o tyle jesteśmy spóźnieni.
Nieprawda.
No i generalnie...
No i gdzie jedziesz, żulu?
<laughs>
Spieszy mi się. Spadaj.
Uspokój się, kobieto. Generalnie miałem nie pokazywać dokładnie, gdzie mieszkamy, ale następuje zmiana planów, także generalnie ten czynnik w tym momencie staje wrażenie, a chcecie, to nas przycelujcie, jak tam wam się podoba. E, zaczynamy film, który miałem nagrać jakiś czas temu w sumie, ale głównie to od tego, że kilka dziwacznych komentarzy się pojawia w, w filmach, które zyskują szokującą popularność i w ogóle zarabiają nam grube miliony, bo to zaraz jak się tak okaże, to staniemy się potentatem rynku bitcoinów, jak, jak te filmy nadal będą się tak oglądać. W każdym razie zacznę od pytania. Pytanie proste. Co byście zrobili ze swoim życiem, gdybyście, będąc w pozycji, w której jesteście, wygrali na przykład, nie wiem, dziesięć dwadzieścia milionów złotych, funtów, dolarów w totolotkach, tak? No i zostawię was chwilę, odpowiedzcie sobie na to pytanie, tak? Poukładajcie sobie w głowie, tak? Macie dwadzieścia milionów w zastrzyku na konto, co dokładnie robicie ze swoim życiem? Po przerwie na odebranie stresującego telefonu yy, i podliczeniu paru rzeczy, które generalnie wychodzą dość negatywnie, wracam do nagrywania filmu yy, na temat koniec końców pracy kierowcy, ale temat o pracy kierowcy najpierw yy, zacznę może od czego innego. Yy, Jeżeli ktoś mnie kojarzy ze starego kanału, to był kanał Stigu jeden dziewięć dziewięć trzy. Na tym kanale kiedyś, kiedyś nagrałem film, w którym przejechaliśmy samochodem osobowym z Wielkiej Brytanii do Polski. Jest to film, który ma w tym momencie chyba jedną z najlepszych oglądalności w tym temacie. Na miniaturce jest moja stara srebrna Insignia. Ten film był nagrany w dwa tysiące osiemnastym roku. No i e, tak generalnie polecam ten film, bo jest on dość fajnie nagrany. Jeszcze wtedy mi się na-, chciało fajnie nagrywać. E, ale też na końcu tego filmu ukazują się realia, z których my wyjechaliśmy ogólnie, tak? E, ten film jest o pracy, ale zacznę go o, o, troszeczkę mówiąc o naszej sytuacji emigracyjnej. Przede wszystkim chciałbym zwrócić uwagę na to, że tam pokazaliśmy właśnie dokładnie, z jakich realiów wyjechaliśmy. My nie wyjechaliśmy z getta, nie wyjechaliśmy z żadnej biedy, nie, wyjechaliśmy z pięciosypialnianego domu na obrzeżach miasta z trzema garażami, postawiony pięć lat temu, za gotówkę, nie na kredyt, odziedziczony po rodzicach, więc generalnie mieliśmy święty spokój. Do tego zaczęliśmy pracować, ja zacząłem pracować na trasach międzynarodowych, e, czyli zarabiać względnie dobre pieniądze jak na tamte czasy.
E, Dominika była w, w powoli w fazie przeprowadzki z domu rodzinnego do domu naszego. E, aplikowaliśmy jej o jakieś tam pierwsze lokalne prace, gdzieś tam jakieś sklepiki, nie sklepiki, tego typu rzeczy. No generalnie brzmi to jak standardowy schemat, nic tylko zrobić sobie dwójkę, trójkę dzieci i jeździć na weekendy, grillować do rodziny i chwalić się o tym, jak to nam dobrze, że mąż pracuje na ciężarówkach. Także generalnie jest to schemat, który zapewne milion z Was słyszało i, i gdzieś tam ten schemat się pojawiał, pojawiać się będzie dalej. No tylko tyle, że my mieliśmy dwadzieścia dwa lata na karku. No i tak jakoś szczerze to zaczęła nas przerażać ta wizja, że no to co, to tak ma wyglądać nasze życie? Nie wiem, być może dla kogoś jest to raj na ziemi. Dla nas no nie zapowiadał się, że to będzie raj na ziemi. No i na szczęście wtedy już miałem odpowiedni zawód, który umożliwiał nam powybrzydzanie troszkę. Bo przypominam, że w latach dwa tysiące piętnastym szesnastym, czyli wtedy, kiedy mieszkaliśmy w Polsce, kiedy się z niej wyprowadzaliśmy, zawód kierowcy ciężarówki otwierał drzwi praktycznie do dowolnego kraju na świecie. Chcieliśmy jechać do Stanów Zjednoczonych, można było jechać do Stanów. Chcieliśmy jechać do Kanady, wtedy można było jechać do Kanady. Chcieliśmy jechać do Australii, do Nowej Zelandii, mogliśmy jechać do Australii, do Nowej Zelandii. Ktoś ma fazę, chce na Argentynę, proszę bardzo. Do Afryki, proszę bardzo. Chcesz jeździć na Uralu, proszę bardzo. Jesteś kierowcą, jesteś potrzebny wszędzie. Teraz już się troszeczkę te drzwi pozamykały, ale nadal są uchylone, zresztą to jest sezonowe, czasem nas potrzeba, czasem nas nie potrzeba. I generalnie my dostrzegliśmy zaletę tego zawodu, czyli zawodu kierowcy ciężarówki. I z tego powodu zaczęła się nasza emigracja. Nasza emigracja pozwoliła nam się bardzo szybko ustatkować w Wielkiej Brytanii, bardzo szybko osiągnąć poziom e, na tyle zadowalający, że przez wiele lat nie myśleliśmy o tym, żeby robić cokolwiek dalej, dlatego że mieliśmy spokojne życie, mieliśmy znośne pieniądze i generalnie dość prostą dochodową pracę, tak? Do tego jeszcze ta praca mogła, mogła się rozwinąć troszeczkę dalej, mogłem zwiększyć swoje zarobki, zresztą pod koniec w ostatnim roku też zwiększyłem swoje zarobki w ostatnim roku przed wyjazdem do, do Kanady. No i po pięciu latach też udało nam się wyjechać do Kanady właśnie jako kierowca ciężarówki. Zaczęliśmy z Dominiką jeździć jako kierowcy ciężarówki. Zaczęliśmy zwiedzać Amerykę, zjeździliśmy praktycznie cały kontynent. Zapraszam do filmu numer jeden praktycznie na tym kanale. Zobaczycie troszeczkę więcej o tej naszej pierwszej pracy w Ameryce, jaką mieliśmy, e, przynajmniej jak, jaką mieliśmy w momencie, jak zaczęliśmy nagrywać. E, I e, to wszystko tak na dobrą sprawę właśnie dzięki zawodowi kierowcy ciężarówki. Zawodowi, który otworzył nam drzwi na świat na tyle szeroko, że mogliśmy zacząć wymyślać, wybrzydzać, kombinować, szukać sobie miejsca na ziemi. Gdybyśmy nie mieli fazy na coś takiego, mogliśmy zostać w Polsce, mogliśmy mieć względnie dobre pieniądze, ustawić sobie życie pod to, ewentualnie kombinować w taki, w inny sposób, ale ten zawód jest dość prosty a pozwalał nam mieć wybór w życiu. I to wybór, którego wiele ludzi nie ma tak naprawdę. E, ludzie, którzy pracują na niskopłatnych posadach, czy też ludzie, którzy prowadzą działalności, nawet bardziej dochodowe, e, chcąc coś zmienić w swoim, w swoim życiu, wiąże się to z gigantycznym wyzwaniem. Ten problem w tym zawodzie nie występuje. No i kontynuując bezsensowny wywód, no to dlaczego w ogóle powstaje ten film i czy ja wychwalam ten zawód pod niebiosa jako najlepszy zawód na świecie? Nie, nie jest najlepszym zawodem na świecie. Ma swoje wyzwania, ma swoje wady, ma swoje zalety. E, przede wszystkim wadą, która jest, to jest to, że ten zawód ma bardzo e, mieszane opinie. Na zasadzie, jak była pewna zaraza kilka lat temu, to byliśmy bohaterami świata, tak w ogóle tylko my trzymaliśmy tą planetę, żeby się nie rozpadła i żeby ludzie z głodu nie poumierali. A potem minęło parę lat i znowu jesteśmy popychadłami na drodze, znowu ludzie traktują to jak zło konieczne i tak dalej. No ale dużo tego złego podejścia wynika też z podejścia ludzi, którzy w, tej, w tym zawodzie pracują. To znaczy kierowcy, kierowcy są różni, tak? Dlatego, że ten, ta praca nie wymaga nie wiadomo ile szkolenia, nie wymaga ile przygotowania i tak dalej, to różni ludzie w ten zawód wchodzą. E, niektórzy wchodzą tutaj dla milionów, tylko że ci, którzy wchodzą tutaj dla milionów, nigdy tych milionów się nie dorabiają, bo żeby się dorobić miliony w tym zawodzie da się jak najbardziej. Widziałem ludzi, którzy naprawdę mają grube pieniądze w transporcie i to nie zdajecie sobie sprawy z tego, jakich ludzi myśmy poznali i jakie mają miliony z transportu. Także jak ktoś mi mówi, że się nie da, nie, po prostu nie wiesz, co robisz. <laughs>
Masz na myśli?
E, tak, mam na myśli minibossa i, i wszystkich ludzi, którzy go otaczali, nie? No jeżeli gościu dał mi kartę z limitem pięćset tysięcy dolarów na jedno kliknięcie i to z jakimś tam sześcioprocentowym oprogramowaniem, że kupował dwie ciężarówki na, na jednej karcie kredytowej, a wy mi mówicie, że na, na, na pracy kierowcy nie da się dorobić. No tak, żyjcie sobie dalej w tym przekonaniu. E, więc nie, wiemy, że da się to zrobić, ale bardzo często nie metodami, które wielu z was tutaj e, próbuje przerabiać i myślicie, że to jest szybka kasa. Nie, to nie jest szybka kasa, tutaj trzeba być metodycznym, żeby tą kasę zarobić, ale też e, problem może tkwić gdzie indziej. Bardzo wielu z was się wypala, dlatego że ludzie nie są generalnie stworzeni, znaczy wielu kierowców nie jest stworzonych do bycia samemu w kabinach, do rozłąk z rodziną, do długich wyjazdów, do życia w trasie. To życie w trasie bywa spartańskie, jeżeli się źle organizuje, bo na przykład dla nas nigdy spartańskie nie było i to jeździliśmy zarówno po Ameryce, jak i po Europie i widzieliśmy, że da się organizować wszystko tak, żeby było dobrze, a dla wielu z was nadal to jest takie życie jak praktycznie bezdomne, tylko, tylko w ciężarówce.
Masz tak nad głową i ci nie kapie.
No, może tak, że masz dach nad głową i ci nie kapie, a cała reszta to praktycznie jak życie w namiocie, bo, ale to już mówię, kwestia organizacji, wszystko. Przede wszystkim z czego wynikają wady tego zawodu? Z, ze złego podejścia do niego. Mi się wydaje, że my po to podejście mamy prawidłowe. To oznacza, podchodzimy do tego, że ten zawód otwiera nam drzwi do podróżowania, drzwi do luźnej pracy.
Drzwi do jakiejś tam formy spełniania się, zdobywania nowych doświadczeń, obcowania z różnymi ludźmi na różnych kontynentach, wykonywania różnych rodzajów prac. Jak też widzieliście, pracowaliśmy no, w różnych warunkach i tu, i tam. Także większość wad, mam wrażenie, wynika z, z podejścia. Z tego, że każdy myśli o szybkim dorobku i o niczym innym. Nikt nie ma takiego nastawienia, że no, będę to robić dlatego, że lubię to robić. I my właśnie mamy takie nastawienie. Po prostu lubimy tą pracę. Nie musimy jej wykonywać. Ja jestem technikiem informatykiem, Dominika ma doświadczenie w hotelarstwie, każde z nas pracowało w innych zawodach, każdy z nas może wrócić do dowolnego innego zawodu. Na dobrą sprawę, gdybyśmy nigdy nie wyjechali do Kanady, w tym momencie prawdopodobnie mielibyśmy taki majątek, że tylko żylibyśmy z wynajmowanych domów. Ale nie o to chodzi. Chodzi o to, żeby każdy dzień był inny, żeby każdy dzień był ciekawszy, żeby każdy dzień przynosił nowe wyzwanie. I to daje nam praca kierowcy ciężarówki. Zauważamy jej zalety i nie bardzo widzimy się w innym zawodzie, tylko dlatego, że inny zawód po prostu byłby nudny i powodowałby, że nasze życie stawałoby się dużo bardziej monotonne niż jest w tym momencie, a może stać się jeszcze ciekawsze. My tak naprawdę robimy kroki w różną stronę. Jesteśmy w tym momencie w tej pozycji, ale nikt nam nie każe być w tej pozycji całe życie. Zaraz możemy zmienić pracę, zmienić kontynent, wrócić do Polski, jeździć po Europie, jechać do Skandynawii, jeździć sobie po zimie, wrócić z powrotem do Ameryki, jeżeli będziemy mieli taki kaprys, jeździć tam, gdzie jeździliśmy. Mamy te możliwości. Które z Was wykonujące inną pracę, i to bardzo często prace, o których wspominaliście, które lepiej płacą, tak? Często jakiś operator maszyn, jakiś inny zawód i tak dalej. Czy możecie zmienić pracę i jutro pracować w zupełnie innych warunkach? Czy w ogóle mielibyście energię to zrobić? No widzicie, jako kierowca jesteśmy nauczeni tego, że każdy dzień jest inny, więc zmieniając miejsce pracy, zmieniając kraj zamieszkania, praktycznie dla nas nic się nie zmienia. I denerwuje mnie to, że ludzie wiecznie narzekają i psioczą na ten zawód i każdy chce z niego wyjść, albo w ogóle o, udało mi się wyjść, jestem najszczęśliwszy na świecie. Nie, widocznie moim zdaniem coś źle robisz i nie potrafiłeś wyciągnąć tego, co najlepsze w tej pracy. Skupiałeś się na wadach albo na fakcie, że tutaj dużo się zarabia. Tutaj zarabia się tyle, ile potrzeba ci do życia. Dużo, mało, to jest kwestia niewymierna. Zarabiasz tyle, ile potrzebujesz do, do życia. A tym życiem powinieneś się cieszyć, czerpiąc z niego inne aspekty niż, niż tylko pieniądze bądź, bądź tego typu rzeczy. Także moim zdaniem y, brak szacunku dla kierowcy w ogóle nie jest czymś podstawnym. Brak szacunku do tego zawodu nie jest czymś podstawnym. Moim zdaniem dużo młodych ludzi powinno wejść w ten zawód, pojeździć sobie kilka lat, zwiedzić świat, poznać realia, poznać ludzi trochę, połapać kontaktów, liznąć trochę życia i ewentualnie zarobić pieniądze i te pieniądze zainwestować w rozwój zawodowy, w rozwój samego siebie i albo zostać w transporcie, jeżeli się nauczycie to robić poprawnie, albo znaleźć sobie inną możliwość. Ale ktoś na zasadzie nigdy w życiu nie mógłby tego robić, tak naprawdę więcej tracisz niż na tym zyskujesz.
Tyle, taka jest moja opinia. Być może trochę bezsensowny materiał nagrany na siłę, bo nie mieliśmy o czym nagrywać w niedzielę, a coś nagrać trzeba. Miałem nagrać o samochodach, ale jak sobie zdałem sprawę to, co mam do powiedzenia, to jakbym powiedział to, co myślę, chyba by mi kanał zbanowali. Więc na razie to odpuszczam, a my wracamy do kolejnego planu naszego życiowego. A o tym więcej, nie wiem, być może będzie przerwa, ale po tej przerwie zobaczycie kolejną rzecz. Także dzięki za uwagę, na razie.